Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami i znowu zapraszam na daily vloga. Dużo osób pyta, jeszcze ze swojego starego mieszkania. Ej, jeszcze śpię, tak pół, bo ja muszę, potrzebuję trochę czasu, żeby się dobudzić i wypić kawę, a dzisiaj na to nie mam czasu, bo już muszę się zbierać zaraz po wstaniu, bo rano muszę załatwić ważną sprawę. Ale pomyślałam, że dzisiaj skoro mam okazję, to sobie pogadamy, niezależnie od tego, co się wydarzy, czy to będzie to, co zawsze, czy to będzie coś super innowacyjnego. Ale już w moim wolnym dniu to jest super innowacyjne, no znowu napuszczę wodę, jak nagrywam. To jest super innowacyjne, że wolny dzień muszę gdzieś rano biec. Także dopijam tą kawę i... Która jest godzina? Ósma? Ósma cztery. Także ja dopijam kawę i maluję się i zbieram, ubieram i idę. I idziecie ze mną? Co prawda nie do końca, nie załatwić sprawę, ale później jeszcze pewnie pójdę na obiadowe zakupy. Może się trochę pokręcić, więc pokazać wam miasta, więc na pewno z domu wyjdziemy. Makijaż gotowy, jestem po śniadaniu, mogę się zbierać, ubierać do wyjścia. Pogodę mamy średnią, w sumie to my już tutaj mamy jesień, niestety, niestety, niestety. Jesień nie jest zła. Ja lubię jesień, tylko nie jak przychodzi w sierpniu, o chyba tak. Trochę za wcześnie na nią. Chociaż ludzie chodzą w t-shirtach, ale jest ostatnio właśnie, o, strasznie parno i duszno. I jest brzydko niby, ale nie można się za ciepło ubierać, bo jest się całym mokrym po sekundzie. Jeszcze nie jestem ubrana, ale chciałam wam się pokazać. Nałożyłam nową pomadkę, którą kupiłam ostatnio i teraz myślałam mocno, czy już widzieliście, czy nie. W innym użyciu niż na ustach mogliście widzieć albo zobaczycie, ale jestem ciekawa, co sądzicie o tym na ustach. Ja nie wiem, jakaś jestem zagubiona, nie umiem się przekonać. Z jednej strony mi się podoba, a z drugiej czuję się trochę dziwnie. Nie, nie jakbym miała nagie usta, tylko jakbym była jakoś taką pudernicą. <laughs> Może jestem za ciemna, może na zimę, ale w sumie z drugiej strony ładnie to wygląda. Sama nie wiem, dajcie mi znać, zaraz wam pokażę, co to jest. To jest pomadka taka lip cream z N Y Xa w kolorze e, S M L C szesnaście. Cairo? Cairo, tak się nazywa. No i wygląda w ten sposób. Jestem ciekawa. Chyba trochę za blado. Może jak będę bardziej blada, to ona będzie lepiej wyglądała. Dajcie znać. Ja idę się w końcu ubierać. Jednak dzisiaj wygrał róż na ustach, ale myślę, że jeszcze się skuszę na tego nudziaka i będę go nosić. Podobał mi się, ale nie do dzisiejszych okoliczności. Mam bardzo nietęgą minę, bo nie ma to jak się ubrać, umalować, uczesać i trafić na deszcz. Co prawda kapuśniak, ale nigdy nie wiadomo, w co się przemieni. Także właśnie tak wygląda nasza jesień, o której przed chwilą mówiłam. To jest całkiem ciepło. Dzisiaj nie zabiorę was do Lidla, bo ja już jestem po zakupach obiadowych. Jeszcze tylko do Polaka i do domu. Jestem właśnie na Mary Street. Henry Street? Henry ona się chyba nazywa. Czyli najbardziej zakupowej. Do Bootsa? Do Bootsa? Nie, nie do Bootsa. Nie, ja nic nie potrzebuję. Na najbardziej zakupowej ulicy Tutaj w Primarku jest wystawa. Bardzo ładne pastelowe rzeczy do domu. A dzisiaj nie będziemy iść ani na zakupy rzeczowe, ani na domowe. Nie wiem, co ja dzisiaj z wami porobię. Ale mi się twarz świeci. Już dawno temu wróciłam do domu, ale pierwsze co to rzuciłam się na komputer, bo miałam dla was wgrany filmik, ale nie opisany i nieprzygotowany, bo nie zdążyłam przed wyjściem, więc szybko się rzuciłam, żeby go dodać dla was i co? No i dodałam, <laughs> ale w międzyczasie oczywiście internet mnie pochłonął. No on zawsze tak woła i tak wciąga. Jak już się koło niego siądzie, na pewno każdy z was to ma. To nie trzeba prowadzić vloga do tego, żeby internet wciągnął cię. E, a teraz jak już mnie wypuścił na chwilę ten internet, to zabieram się za sprzątanie mieszkania, bo muszę jeszcze dzisiaj kilka rzeczy sobie przygotować e, w ramach filmików. Nie wiem, tam muszę coś w jednym dograć, w drugim zrobić miniaturę, tego daily vloga nagrywam, dlatego że przyznam się wam, a co? Nagrywam sobie trochę na zapas, bo za niedługo właśnie ta przeprowadzka, o której już dawno mówiłam. No i właśnie będę pewnie malować, sprzątać, ogarniać, układać w kartonach, w brudzie i kurzu, więc wolę, a nie chcę was zostawiać bez treści, więc sobie troszkę na zapas nagrywam, więc dzisiaj muszę dopiąć kilka rzeczy i sprawdzam, bo to różnie bywa z zatrzaskowymi drzwiami. Teraz trzeba biec do banku, póki jeszcze jest otwarty, bo ogólnie chciałam wam powiedzieć, że odkąd się tutaj przeprowadziłam do Irlandii, to mam wrażenie, że tutaj bankowość to jest sto lat za Polską. To jest jedna z tych rzeczy, gdzie naprawdę nie wiem, co się dzieje. Jakieś czeki, blokady na koncie, limity. W Polsce to wszystko sprawnie funkcjonuje. Tu proszę cię o czek, a nie o przelew. Nie wiem, dlatego niestety trzeba się fatygować często na nogach. Na nogach? No, osobiście o. Wróciłam już, nadenerwowałam się w banku, ale to nieważne, bo to nie jest takie interesujące jak to, co chcę powiedzieć, że właśnie jeden z komentarzy skłonił mnie do refleksji i do pogadania z wami. Kiedyś to było tradycją, na pewno wiele z was pamięta, takie motywacyjne pogadanki, e, gdzie tutaj chcę taką krótką urządzić, dlatego że ale dużo jest właśnie nowych widzów, którzy nie znają tych pogadanek, ale jeden komentarz, który przed chwilą przeczytałam, zmotywował mnie do tego, żeby z wami chwileczkę przynajmniej pogadać. A mianowicie, przechodząc do tematów, jedna z was napisała, że coś stało z moimi brwiami, więc napisałam, że nic się nie stało, bo nic się z nimi nie stało. E, w sensie nic nowego się z nimi nie stało. Na co właśnie odpisałaś, albo odpisała jedna z was, że są beznadziejne, nierówne, w sensie przed pomalowaniem jeszcze, o, to jest najważniejsze. Yy, nie, jedna krótsza, druga dłuższa, wybrakowane i w ogóle tragiczne. No i tak, zgadzam się z tobą, bo takie właśnie są. I co teraz tutaj trzeba zrobić z tym? Trzeba je dlatego właśnie malować. Od gimnazjum mam tragiczne brwi.
Smaruję odżywkami, olejkami rycynowymi, ale są po prostu gołe miejsca, w których te brwi nie rosną, jak tutaj i tutaj. Przez tyle lat już przyzwyczaiłam się do nich. W sensie kiedyś mi to nie przeszkadzało, a jak zaczęłam robić świadomy makijaż, no to nauczyłam się te dziury zakrywać. No takich sobie narobiłam szkód w młodości, więc tutaj dla młodych. Nie dotykajcie swoich brwi, dopóki nie będziecie mocno dorosłe i mocno świadome, bo później nie da się ich zapuścić. Ale o, do czego ja piję? Nie do tego, że mam super brwi, bo nie mam, bo są beznadziejne i jestem tego w pełni świadoma. Ale chciałam powiedzieć, że właśnie nie wolno mieć kompleksów na punkcie takich rzeczy, bo tak przez chwilę mnie zabolało. Dlaczego ktoś mi wytyka coś, na co, co ja nie mam najmniejszego wpływu? W sensie okej, są beznadziejne, ale co ja mam zrobić? Dokleić sobie włosy, czy wygolić całe do zera? Nie, jedynym co mogę zrobić, to właśnie nauczyć się je domalowywać i je sobie domalowywać. A do czego piję? No właśnie do tego, żeby nie płakać, nie załamywać się, nie przejmować się tym, co ludzie o nas mówią, zwłaszcza o rzeczach, na które nie mamy kompletnie wpływu. W sensie, okej, jeżeli bym miała je krzywo i źle narysowane, to się zgodzę, możemy podyskutować. Yy, okej, jeżeli tutaj się rozchodzi, no nie wiem, o wagę, dużo osób też mi to zarzuca, to okej, możemy też dyskutować i rozmawiać. I tutaj bardziej mam przyznać rację, ale to czy mam duży nos, bo mam duży nos kartoflany i to jakby też nie jest żadną tajemnicą również dla mnie, bo lustro w domu mam. Teraz nie chcę, żeby ktoś mnie tutaj mówił, nie, nie, masz piękny nosek. Nie, bo nie mam, no. Mam kartoflany nos, wybrakowane brwi. No i jeszcze pewnie kilka rzeczy, do których sama mogłabym się przyczepić, obiektywnie. Ale nigdy nie będę płakać i nigdy nie będę się przejmować tym, że ludzie zwracają mi na to uwagę, że o, ale masz duży kartoflany nos. No mam, ale co mam zrobić? Dużo osób czepia się mnie za mój głos. Skrzeczący, czy jeszcze jakiś tam zaciągający. Ale ja normalnie mówię, tak jak mówię na co dzień, zawsze mówię tak samo, tak i do was mówię, bo jestem praktycznie jeden do jednego takim samym człowiekiem na filmiku, jak i w, w życiu. No więc jakby na głos, nos, usta, oczy, brwi. Nie mamy kompletnie wpływu na takie rzeczy. W sensie, tak jak mówię, możemy sobie tutaj skorygować, tutaj skorygować. Zgubiłam gdzieś myśl, a, bo coś zaczęłam mówić, w złą stronę poszłam. Wracając do tego, no jeżeli ktoś wam zarzuca, że jesteście brzydkie albo macie coś brzydkiego, co jest wasze naturalne i poza operacją, ingerencją chirurga nie macie na to większego wpływu, to absolutnie ja tutaj teraz w tym miejscu zabraniam się tym przejmować, płakać z tego powodu i w ogóle użalać się nad sobą. I trzeba takim osobom powiedzieć, idźcie sobie i nie denerwujcie mnie, bo ja wiem, lustro mam, widziałam, ale nie będę się tym przejmować i nie będę tracić życia na przejmowanie się I zamartwianie się tym, że y, coś jest nie tak, coś na co nie mam wpływu. Bo wiecie, no ja od lat X zawsze martwię się swoją wagą, ale to jest jakby coś, co faktycznie można zmienić i u mnie też się zmienia, dużo się już zmieniło, no zawsze się tym martwię. W sensie, no nie zawsze, nie każdego dnia wstaję i mówię, Boże, ale jestem gruba, ale gdzieś to zawsze w mojej głowie siedzi, w sensie na to mam wpływ, ale na to, że mam paskudne brwi i duży nos, nie mam wpływu i nie chcę też, i właśnie dzisiaj tutaj przyszłam z taką misją, taki komentarz mnie zainspirował do tego, żeby powiedzieć wam, że pracujmy nad tym, nad czym się da, a to, co się nie da, po prostu zostawmy, zaakceptujmy, polubmy, żyjmy z tym, przyzwyczajmy się do tego, bo naprawdę szkoda życia i własnych nerwów na przejmowanie się niedociągnięciami i uszczerbkami wyglądu. Tyle. Taka dzisiaj mi piękna pogadanka wyszła. Tak sobie tutaj leżę i zastanawiam się, co by wam tu jeszcze poopowiadać, żeby nie było tak nudno. Chociaż ostatnio bardzo miło przyjęliście mój vlog, w którym powiedzieliście, że takie pogadankowe vlogi są spoko. Mi się wydawało, że nudne, bałam się, ale w sumie z drugiej strony ja już dawno zrezygnowałam swoje, na swoim kanale z tej formy takiej motywacyjno-pogadankowej. Nie wiem dlaczego, boję się chyba. W każdym razie no zrezygnowałam nieświadomie, nie na zawsze, ale ostatnio się takie filmiki nie pojawiały, więc może właśnie ten vlog w zamian. Co wam mogę opowiedzieć, żeby było trochę ciekawiej? Mnóstwo osób dopytuje w różnych miejscach o przeprowadzkę, więc w zasadzie mogę wam powiedzieć tyle, że jak to oglądacie, to prawdopodobnie już się pakuję. Albo już jestem spakowana? Mm, chyba się pakuję, bo tak jak mówię, dużo nagrywam na zapas i pojawiają się vlogi, filmiki z lekkim opóźnieniem. To nie jest dwumiesięczne opóźnienie, ale to nie jest e, live update. No, ale macie Instagram i Snapa i tam jest takie bardziej na żywo. Pod jednym z filmików się pojawiły pytania, czy zrobię update mojej, o, toaletki, którą tutaj widać. Tak, zrobię. Taki mam plan przynajmniej. Na pewno house tour nie będzie takich e, u mnie takich smaczków. Room? Hmm, room chyba też nie. Na pewno jakieś tam przebiteczki. No, ale toaletkę zawsze wam mogę pokazać. Przecież w końcu o tym jest mój kanał. Więc pokażę wam toaletkę, jak się zorganizowałam i co tam mam teraz w kosmetykach. No, ale to jeszcze trochę musi potrwać, trochę zająć, aż się ze wszystkim ogarnę. Ale już dzisiaj e, mogę wam obiecać, jeżeli nie doczekacie się tego we wrześniu, to możecie na mnie bardzo krzyczeć. Tak. No w zasadzie to ja bym zrealizowała ten pomysł. To lustro nie jest tak brudne jak to, że ono jest po prostu takie stare i ma takie smugi na sobie. A pomysł jest taki, że skoro obiecałam wam nową toaletkę, to zrobię update tej starej. Pokażę wam, jak to wygląda, a stosunkowo za niedługo, mam nadzieję, będziecie mogli zobaczyć nową. Stary filmik z toaletką robiłam dawno temu, a teraz wam tak szybko przelecę, co jest jak poukładane, nie będę się rozdrabniać, co gdzie mam.
I zobaczymy, jak to będzie w nowym miejscu wyglądało. Co wy na to? Zobacz. No to jak to tutaj teraz wygląda w chwili obecnej. Strasznie dużo tutaj wyszło na toaletkę. Nie podoba mi się to. W nowym miejscu nie będę chciała tak mieć. Mam to lusterko, które ma sto lat. Jest z Lidla. Uwielbiam je. Wszystko tutaj widać. Moje łóżko, gdzie leżałam. E, mam taki mały talerzyk na biżuterię. Tutaj to pudełko też ma sto lat i mam tutaj gumki, akcesoria do włosów. Tutaj mam takie dwa pojemniki, które pokazywałam wam w haulu. One są z jakiejś chińskiej stronki. I tutaj mam powkładane tusze do rzęs i kredki. Dalej w tej doniczce z Ikei mam pędzelki. Ten kontener, <laughs> pojemnik jest z Biedroneczki. I tu trzymam szminki, jakieś rzeczy do projektu Denko. A tutaj mam to, taką e, szafeczkę, którą widzieliście chyba w każdej mojej kolekcji toaletki. Trzeba się już będzie tego pozbyć, bo to już jest wysłużone. E, no i tutaj co mam? Tu mam produkty do brwi, a tu mam gąbeczki i sztuczne rzęsy. Tutaj w takim czymś z T K Maxa, co bardzo lubię i to na pewno będzie ze mną szło, jest, yy, są pędzle duże. Tu mam lampkę z Ikei, która też jest bardzo poręczna. E, krzesełeczko moje, które się na pewno zmieni. No i tutaj mam tak jak było w sumie, tak jak w kolekcji, e, którą wam pokazywałam kiedyś tam. Podkłady, e, korektory, pudry, rzeczy do utrwalania, jakieś zapasy na później złe kolory, e, bronzery, róże. No i co tutaj jeszcze? Rozświetlacze. Tu mam taką szufladkę biurkową, jakieś gazetki, długopisiki. Zdrobnij jeszcze jedno słowo, to chyba cię widzowie zastrzelą. Kalendarzyki, strzelajcie do mnie. Tu mam palety cieni, cienie takie, no, kremowe. Suszarka, lokówka, loki, nie lokówka, tylko prostownica. A tu mam jakieś takie, wiecie, masażery, rękawice, takie okazyjne rzeczy, kosmetyczki na zapas, waciki, no podróżne rzeczy. A no i jeszcze pod biurkiem mam akcesoria do paznokci i jakieś tam zapasy. No, mam nadzieję, że taki update wam się podobał. Zobaczyliście, jak to wygląda. No i będziemy mieli fajne porównanie. Mam nadzieję, że takie coś wam się spodoba. No i tyle. A ja już nie zanudzam, bo już ciągle o tym samym. Nie, toaletki dawno nie widzieliście. A ja już w wersji no make-up z moimi paskudnymi brwiami, o których dzisiaj tak dużo było. Ale to nie rozchodziło się o moje brwi, które widzę jakie są, tylko o to właśnie, żeby was zmotywować i żeby się nie przejmować. A dzisiaj już się nie rozgaduję na pożegnanie, bo mam wrażenie, że strasznie w trakcie dnia było dużo takich długich monologów. Mam nadzieję, że... No, ale mam nadzieję, że one się przerodzą w dialog w komentarzach. Eee, tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pozdrawiam was gorąco, serdecznie. Całuję i do zobaczenia.